Can't live a day with
Witam, chciałbym przedstawić prawidłowe ułożenie poszkodowanego w pozycji bezpiecznej.
Rękę położoną bliżej nas zginamy pod kątem prostym do góry, natomiast drugą rękę tą stroną przykładamy do policzka poszkodowanego, przytrzymując ją. Nogę położoną dalej od nas zginamy w kolanie i przewracamy poszkodowanego na bok. Poprawiamy tą nogę, układając ją pod kątem prostym. Odchylamy głowę poszkodowanego do góry.
I, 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 I don't wanna fight. You wanna say you trust me now, but then you
Adrian Kuberna, Grzegorz Bulczak i Przemysław Ksiąsek.
do it every time. And just because he hurt you bad, that's in the past. I just wanna love you right. Then she said, don't let go, cause I feel.